2. Zło Lokiego. Alarm, alarm! Loki się powiększył! Jak to się powiększył? Normalnie! U. I tak go złapę. Ja też go złapę. A ja mu przydzwonię. Łubudu. Hehehe, znam plany Avengers. Dostanie w tyłki. Uju. Łubudu. Ja latam. Ja utknąłem na tym drzewie, w stronę drzewo. A, pomóżcie mi. Zerwałem się z tego drzewa. No i no, zrobione. Ha, ha, ha. Nie wspomnę, myślą, że mnie pokonają. Dostał! Ja też. Ja wyślę na ciebie w armię! Jaką armię? Moją armię. Ja to, ta, ta. E. W łeb. No, o, Spider-Man też leży. Pomogę ci, Spider-Man. Łatwa była ta bitka. Następnym razem wklepę mu w tyłek. Co? Co? On ożył? Łatwe to było. Wow, to mój młot. Elemele Benz. Koniec.